W drugim liście do Tymoteusza, trzecim rozdziale, szesnastym wersecie jest napisane: całe Pismo jest natchnione przez Boga. To Bóg jest autorem Biblii. Dlatego apostoł Piotr mówi, że nie można jej interpretować jak kto sobie chce. Trzeba ją zinterpretować tak, jak autor miał na myśli. Ale przyznaję też, że niektóre miejsca w Biblii są skomplikowane, trudne do zrozumienia. Na szczęście Bóg dał ludzi, którzy chętnie wkładają czas i energię, żeby zrozumieć te fragmenty. Tylko problem w tym, że często mówią ze sobą sprzeczne rzeczy. Więc co robić? Warto ich słuchać, ale potem wszystko, co mówią, sprawdzić z Biblią, bo ona nie może być ze sobą sprzeczna. I na końcu samemu zdecydować, co uważamy, że jest prawdą. Czemu tak? Bo na końcu to ty staniesz przed Bogiem i z Nim o tym porozmawiasz, a nie pastor, ksiądz czy youtuber.